Halo?
Halo, halo, słyszymy się?
Tak, tak, tak. Cześć.
Cudownie. Krzysztof Teo Tekliński, czyli muzyk, organizator, dobry duch gór izerskich. Co byś jeszcze dodał w takiej krótkiej wizytówce o sobie?
O, ale mnie zaskoczyłaś. <laughs> Nie, myślę, że doskonale to wszystko ujęłaś. Ja bym lepiej tego nie ujął. Myślę, że tak, no, no, po trochę muzyk, po trochę, po trochę stolarz, po trochę twórca, organizator, no, no dużo rzeczy.
O,
Nie lubię nic nie robić.
cudownie. I zaczniemy od tego Izerbejdżanu, bo przed nami kolejny Punk Eko Fest. Który to, która to już edycja?
No, jakby nie patrzył, dziewiąta edycja, no, ojejku, jak się za-, zaczęło się, zaczęło się, kochany, dokładnie pamiętam, pierwszego maja, drugiego maja, drugiego maja.
A jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się, graliśmy koncert z zespołem, zespołem jeszcze wtedy nie Izerbejdżan, tylko a, akustyczny taki u znajomego w, w, w restauracyjce małej, akustycznie graliśmy koncercik taki z zespołem ówczesnym Pinokio, Alternative, którym, który robiliśmy i no i kiedyś ktoś, i ktoś powiedział już takie after party, ktoś powiedział, a może byśmy coś tu w tych naszych Izerach zrobili w górę na punkową nutę, jakiś fajny, fajny, fajne, fajne coś, jakiś fajny koncert. No i wiesz co, i ja po południu, dwie godziny po tym spotkaniu, no a to taka głowa właśnie, że jak coś jest pomysł, ktoś powiedział, że ktoś by coś dołożył na tym spotkaniu, ktoś powiedział, że a ja bym dołożył coś tam z tysiąc złotych, ktoś by, drugi powiedział, że dołożyłbym, po drodze spotkałem kolegę, który ma sklep, a to ja, ja ci tam też coś dołożę i wiesz co, i ja dwie godziny po tym, po tym after party już miałem e, zapewnione powiedzmy cztery tysiące i, i już wiedziałem, że coś będziemy robić.
Mhm.
I to było w maju, pierwszy, drugi maja e, w siedemnastym roku.
Mhm. Mhm. A pamiętasz, kto wtedy grał?
Znaczy, wiesz, nie, ja mówię, to była, to była idea, idea jakby powstała, że coś, zróbmy coś, tak?
Mhm. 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 Mhm.
No i, i w ciągu dwóch tygodni już, już mieliśmy w zasadzie line-up dogadany, no, no i, i w sierpniu odpaliliśmy pierwszy Izerbejdżan, tak?
Mhm.
Pierwszy Izerbejdżan.
Tak, i właśnie o to pytam. Czy pamiętasz, kto zagrał na pierwszym Izerbejdżanie?
No tak, chyba raczej tak. Tak począwszy od, od lokalnych zespołów, Fort B S zagrał, zagrał Stres,
Mhm. Mhm.
zagrał zespół Jugosławia, zielonogórska ekipa, zagrał zespół W C, zaprosiliśmy, zespół Moskwa zaprosiliśmy do udziału, zespół Debil wtedy zagrał.
Mhm.
Kto był jeszcze? Był Janusz Reichel, zagrał swój, swój gitarowy set.
O.
No był zespół, zespół żeby ci nie powiedzieć, Polish Fiction z Chojnowa,
Mhm, mhm.
wiesz co, jeszcze parę zespołów. Było, było dwanaście zespołów w każdym bądź razie. No i, i, i to było coś, nie? To było coś naprawdę fajnego, ważnego dla nas, dla, dla ludzi, którzy to robili.
Mhm. Tak, i to jest festiwal, który jest e, D I Y. I powiedz mi, a czemu to jest ważne, żeby takie rzeczy się działy poza tymi dużymi miastami, poza tymi dużymi ośrodkami kultury, żeby ta kultura niezależna była też w mniejszych miejscowościach dla ciebie?
Dokładnie. <clears throat> Wiesz co, mi się wydaje, że chyba to nie chodzi o to, dlaczego to jest ważne, żeby akurat gdzieś tam. To, co się wydarzyło i co się dzieje tutaj u nas, to się dzieje dlatego, że mamy, że mamy te miejsca, że mieszkamy w tych miejscach. Wiesz, i ci ludzie, którzy to robią, są stąd. To wszystko się dzieje dlatego, w przypadku Azerbejdżanu, no, że wiesz to, że są ludzie, że są ludzie, którzy chcą to robić. Chcą, wiesz, tak, też taki na dzisiaj rozmowa była z częścią ekipy, gdzieś tam odwoziłem chłopaków i, i mówili, kurde, jak to jest fajnie, zobaczcie, że możemy u siebie gościć tych ludzi, którzy byli naszymi, są naszymi idolami, naszymi, naszymi jakby tymi, tymi, tymi takimi ludźmi, których słuchamy, a których możemy u siebie gościć, do siebie zaprosić.
Mhm.
Wiesz co, to jest taka to idea D I Y, dlatego że robimy to sami, niezależnie, bez nikogo, bez, bez systemowego wsparcia. Ludzka siła tych ludzi stąd, tych starych załogantów, ludzi, którzy się angażowali, angażują do tej pory w ten underground. Taki pomysł na życie dla tych ludzi dzisiaj.
Mhm.
Jest to wiele, wiele takich aspektów. Nie wiem, pytaj, <laughs> pytaj, bo ja się rozkręcę, nie będę wiedział do końca, co ci powiedzieć.
Hmm. Dobrze mówisz. Rób koncerty,
<clears throat> Przepraszam, bo głos mi troszkę przytkało, przeziębiony jestem, także
to, to wykuruj się do soboty, do piątku, do piątku.
tak, tak, staram się.
Rób koncerty, na jakich e, sam chciałbyś być. To taka idea, która zazwyczaj tego typu wydarzeniom przyświeca.
O, widzisz. Mm.
Ale tak sobie myślę, wiesz czemu powiedziałam, że to tak trudniej poza tymi dużymi ośrodkami, bo na przykład jest tak, że Wrocław czy duże miasta, e, tam jest cała infrastruktura, że ktoś sobie przyjedzie autobusem, ktoś sobie przyjedzie pociągiem.
Tak, tak.
Tutaj jednak jest trochę trudniej, a jednak co roku jest e, mnóstwo ludzi.
Tak.
E, dlatego myślę, że to jest trudne, ale też ważne, żeby też angażować tą ekipę lokalną.
Mhm.
I powiedz mi, a myślałeś kiedyś, żeby mm, jakoś pogadać, żeby tam był jakiś taki transport publiczny, to jest do załatwienia, do zrobienia?
To tylko fragment rozmowy, którą w całości możecie obejrzeć i wysłuchać na naszym kanale TubePol Social, do którego link znajdziecie poniżej.
Pawarota Radio. Tak, tak, to tu. Tak, tak, to tu.